Weekendowa wycieczka!
Magic.
Takiego wycieku to ja jeszcze nie widziałem. To nie nagrany ukradkiem trailer albo pokaz dla mediów, tylko prezentacja Hogwarts Legacy od strony wykorzystywanej przy pracy technologii. Poza wglądem pod maskę gry, przy okazji można było wyciągnąć kilka konkretów. W grze dostępnych ma być trzydzieści predefiniowanych wyglądów postaci, ale modele będzie można też mocno kustomizować. Potwierdzono obecność prefektów, listę nauczycieli, pojedynki w ramach szkolnego klubu, inferiusy i wyjce. Co ważne, w grze na pewno pojawią się rozgrywki Quidditcha, ale z prezentacji nadal nie wynika, czy samodzielnie weźmiemy w nich udział. Lista jest dość spora, więc w opisie macie link do newsa na gry online kropka pl, który szczegółowo omawia ten temat. Zachęcam do zerknięcia.
In this castle tells the story.
Nic nowego dla Microsoftu, ale nowość dla Game Passa. Usługa powoli startuje z nowym wariantem abonamentu, tym razem przeznaczonym do współdzielenia z członkami rodziny i innymi bliskimi. Obecnie przetestować mogą go jedynie użytkownicy z Kolumbii i Irlandii w ramach programu Xbox Insider, ale to na pewno tylko kwestia czasu. Taki abonament jest oczywiście droższy. Firma przytoczyła na blogu przykład miesiąca Game Passa Ultimate, który jest równowarty osiemnastu dniom w planie rodzinnym. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Ubisoft od pewnego czasu świętuje piętnastolecie serii Assassin's Creed, które wypada w listopadzie tego roku. Z tej okazji Ubisoft podjął współpracę z Anteum Studios, by wypuścić na rynek bourbon z Altairem na etykiecie. Poza tym nadejść ma jeszcze rum sygnowany Black Flagiem oraz wódka podpięta pod Valhallę. Totalnie stracona okazja, bo powinien to być oczywiście miód pitny, a Altair zamiast piętnastu lat starzenia ma za sobą tylko cztery. Ja odpuszczam.
I'll hold them as long as I can.
Do premiery Overwatcha dwa zostały jeszcze dwa miesiące i gracze spodziewali się, że przed premierą dwójki dostaną okazję przetestowania gry po raz trzeci. Tak się jednak nie stanie, co ogłosił na Twitterze wiceprezes Blizzarda John Spector. Spector stwierdził, że informacje zebrane po alfie i pierwszych dwóch betach są na tyle wystarczające, by testować i poprawiać grę już tylko wewnętrznie. Na ile Overwatch faktycznie spełni oczekiwania graczy, dowiemy się już czwartego października. Steamowy hit za jedenaście złotych nie zwalnia tempa rozwoju, choć Vampire Survivors okres swojej największej popularności ma już za sobą, nadal sporo graczy spędza z produkcją czas, a twórca właśnie udostępnił aktualizację wprowadzającą dwie nowe postacie, nowy relikt, nową kartę Arkana, dwa nowe osiągnięcia, sekretną zawartość oraz trochę zmian w balansie. Do tego trwają prace nad wprowadzeniem nowych czarów oraz wsparciem dla ekranów dotykowych. Jak wyjdzie na mobilki, będzie znowu grany.
Wieści dostarczone przez agencję Reuters głoszą, że chiński Tencent chce zwiększyć swoje udziały w Ubisoftie tak, by stać się jego głównym inwestorem. Firma stała się udziałowcem Ubi już w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to Francuzom udało się uniknąć wrogiego przejęcia przez Vivendi. Już wtedy ogłoszono, że taka współpraca ma pomóc w przyspieszeniu rozwoju na rynku chińskim i wygląda na to, że biznesowo musi coś być na rzeczy, skoro Guillemot i spółka otrzymali bardzo lukratywną ofertę odkupienia akcji. Czas pokaże, czy cokolwiek zmieni to dla nas, szarych graczy. Jeden Mustang, drugi Mustang i trzeci Mustang. A, a nie, zaraz, to przecież zapętlone jest. Bawcie się dobrze w Stegnie na plaży, nad Morzem Bałtyckim, na plaży w Stegnie. Cześć.